Panie Sebastianie, włączy pan dyktafon?
Sebastian?
Idę zaraz.
Proszę.
Tak.
Dzień dobry Państwu. Otwieram 14. sesję Rady Gminy Strachówka. Witam bardzo serdecznie Szanowną Radę. Dzień dobry. Pana wójta Piotra Orzechowskiego, Panią mecenas Anitę Walulik, Panią skarbnik Małgorzatę Rymer, Panią sekretarz Joannę Jaszczur.
Dzień dobry.
Pana komendanta policji w Jadowie Michała Krasnodębskiego, Panią radną powiatową Magdalenę Suchenek, Panią dyrektor szkoły w Rozalinie Małgorzatę Leszczyńską, sołtysów z naszych wsi, dzień dobry Państwu, i wszystkich gości zgromadzonych na dzisiejszych obradach. Proponowany porządek obrad.
A obecność?
Szanowna Rado, proszę listę obecności. Na podstawie listy obecności papierowej stwierdzam, że na sali obrad jest 14 radnych. Proszę o przystąpienie do weryfikacji listy elektronicznej.
Na podstawie listy elektronicznej stwierdzam, że na sali obrad jest obecnych 14 radnych. Dziękuję, jest to zgodne z listą obecności papierowej. Wszystkie uchwały podjęte w dniu dzisiejszym będą prawomocne, ponieważ jest kworum. Uprzejmie informuję, że obrady Rady Gminy Strachówka są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych w myśl artykułu 6 ust. 1 litera A oraz artykułu 9 ust. 2 litera E rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2016/19 w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy 95/46 WE Ogólne rozporządzenie o ochronie danych z dnia 27 kwietnia 2014 roku, tzw. RODO. Proponowany porządek obrad na dzisiejszą sesję. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad sesji. Drugi. Przedstawienie porządku obrad i rozpatrzenie wniosku w sprawie ewentualnych zmian. Trzeci. Sprawozdanie przewodniczącej Rady Gminy z działalności w okresie między sesjami. Czwarty. Sprawozdanie wójta gminy z działalności między sesjami. Piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Strachówka na lata 2020-2039. Szósty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Strachówka na 2020 rok. Siódmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zamiaru przekształcenia szkoły podstawowej w Rozalinie z oddziałem przedszkolnym. Ósmy. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę nr 17/128/2016 Rady Gminy Strachówka z dnia 30 września 2016 roku w sprawie stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na cele niezwiązane z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu. Dziewiąte. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę nr 10/87/2019 Rady Gminy Strachówka z dnia 27 września 2019 roku w sprawie nabycia nieruchomości położonej w Strachówce przy ulicy Cypriana Kamila Norwida 6, lokal nr 3. Dziesiąte. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu dla nieruchomości stanowiącej współwłasność gminy Strachówka. 11. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie określenia wymagań, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami oraz prowadzenia schronisk dla bezdomnych zwierząt, a także grzebowisk i spalarni zwłok zwierzęcych i ich części na terenie gminy Strachówka. 12. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renatę Sutor z dnia 18 listopada 2019 roku.
13. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renatę Sutor z dnia 6 grudnia 2019 roku. 14. Sprawozdanie z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez gminę Strachówka za rok 2020. 15. Sprawozdanie z pracy Rady i Komisji Rady Gminy Strachówka za 2019 rok. 16. Sprawy różne. 17. Wolne wnioski. 18. Odpowiedzi na wolne wnioski. 19. Zakończenie 14. sesji Rady Gminy Strachówka. Szanowna Rado, informuję, że na salę obrad pojawiła się 15. radna. Dzień dobry. Także jest pełny skład Rady na dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego. Sprawozdanie Przewodniczącej Rady Gminy z działalności w okresie międzysesjalnym. Otóż 31 grudnia 2019 roku dokonałem analiz i podpis uchwał z ostatniej sesji do numeru 120. 9 stycznia już tego nowego roku odbył się dyżur, po którym z panem wójtem i z panią Magdaleną Suchenek, radną powiatową, wybraliśmy się na spotkanie wspólnoty samorządowej w Radzyminie. Uczestniczył w tym spotkaniu biskup Solarczyk, który wiedzie nas przez tą drogę samorządową już od początku. 13 stycznia 2020 roku w gminie tutaj prowadziłam sprawy bieżące, odpowiedzi na pisma wpływające do przewodniczącej Rady Gminy przy współpracy pracownika obsługi Rady. 16 stycznia.